Listy od bliskich to ciepłe słowa pełne tęsknoty i miłości. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym Chiny przez długi czas walczyły dzielnie i odpierały główne ataki sił japońskiego militaryzmu. Dzięki niezłomnej woli oraz ogromnym ofiarom ponad trzydziestu pięciu milionów ludzi, kraj ten wniósł niezatarty wkład w zwycięstwo światowej wojny antyfaszystowskiej. Listy przesłane między frontem a domem nie tylko przekazywały troskę i uczucia walczących żołnierzy, ale także ukazywały okrucieństwo wojny i niezłomnego ducha narodu chińskiego. Dziś chciałbym podzielić się z wami listem generała Zuo Quana, najwyższego dowódcy ósmej Armii Narodowo-Rewolucyjnej, który poległ w trakcie wojny z Japonią, napisanym do żony tuż przed jego śmiercią. Zhilan, ofensywa wiosenna Hitlera już się rozpoczęła. To bez wątpienia wpłynie na działania japońskiego najeźdźcy oraz sytuację wewnętrzną naszego kraju. Być może niedługo stanie się jasne, w jakim kierunku rozwinie się sytuacja. Martwię się o ciebie i Beibei. Gdy już rozpoczniesz naukę, życzę ci, abyś mogła dojść do siebie. A w wolnych chwilach częściej odwiedzaj Beibei. To jeszcze małe dziecko, które bardzo potrzebuje opieki. Wyobrażam sobie, że ona już urosła i zrozumiała wiele spraw. Jak radzi sobie w przedszkolu? Czy możesz ją często odwiedzać? Proszę, napisz w liście więcej o wszystkim, co dotyczy naszej Beibei. Kiedy pracuję samotnie lub siedzę w ciszy, często wyobrażam sobie, że ty i Beibei jesteście przy mnie. Bawimy się, rozmawiamy. Beibei jest taka rozbrykana. Raz biega po podłodze, raz wspina się na twoich ramiona, a potem z twoich ramion do moich. Nie przestaje się droczyć. To naprawdę szczęście. Szkoda, że jesteśmy rozdzieleni, każdy w innym miejscu. Gdybyśmy tylko mogli być razem, byłoby cudowniej. Zhilan, moja ukochana, rozstanie jest trudne. Już dwadzieścia jeden miesięcy jesteśmy osobno. Kiedy znowu się zobaczymy? Tęsknię, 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 tęsknię. Nie piszę już więcej. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Shuren. Wieczór dwudziestego drugiego maja.
W późną noc dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w kołyszczącym się blasku lampy naftowej zastępca szefa sztabu ósmej Armii Narodowo-Rewolucyjnej generał Zuo Quan napisał tę przepełnioną tęsknotą listę do rodziny. Cztery mocne znaki tęsknię wyrażają nie tylko jego czuła troskę o żonę i córkę, ale także stanowią milczącą przysięgę rewolucjonisty, gotowego stawić czoła śmierci. Trzy dni później, podczas bitwy pod Shizilin, Zuo Quan został trafiony w głowę pociskiem i poległ na polu chwały. Towarzysze broni znaleźli przy jego zakrwawionej torbie starannie oznaczoną mapę operacyjną oraz ten nigdy niedostarczony list do żony. W trwającej czternaście lat wojnie Chin przeciw japońskiemu agresorowi pojawiło się wielu takich bohaterów jak Zuo Quan. To oni własną krwią i życiem zapisali w historii narodu epicką opowieść. Aby uczcić pamięć generała Zuo Quana, miejscowa ludność stworzyła pieśń ludowe opowiadającego o jego czynach. A w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku przemianowano miejsce jego śmierci na powiat Zuo Quan. Przez kolejne dekady imię bohatera głęboko zakorzeniło się w tej ziemi i w naszych sercach.